Co za talent! Co za talent!
Na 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 na.
Co za talent!
Witamy was serdecznie i gorąco. Czy wy też nas witacie? Tak? Super. Co wy zaśpiewacie, skarby? Powiedzcie nam, proszę.
Do życia mnie budzi muzyka. Do życia mnie budzi muzyka.
O, teraz lepiej. No dobrze, to co, gotowi? Gotowe? Tak?
Tak.
Pomachajcie. Pozytywne energie wysłane.
Aha, wibracje pozytywne.
W tom i z powrotem.
Tak.
Tak.
Energia? Dobra.
Co tam?
Panie i panowie.
Do życia mnie budzi muzyka, dotyka mej duszy co dnia. W ramionach muzyki znikam, gdy drogę przesłania mgła. Do życia mnie budzi muzyka, dotyka mej duszy co dnia. W ramionach muzyki znikam, gdy drogę przesłania mgła. Na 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 na. Na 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 na. Za jutrem gonisz, przed jutrem uciekasz, a w kasztanach się trudzi pszczoła, bo wie, że z góry to płynąc mozoli się rzeka, brzegi rwie, a ty w górę pod prąd coraz dalej. Z marzeniem w kieszeni, z widokiem na szczyt, więc czasem nie wzrusza, nie dziwi wcale. W pieśni zgrzyt. Naj, na, na, naj, na, naj, na, na, naj, na, naj, na, na, naj, na, na, naj. Naj, na, na, naj, na, naj, na, na, naj, na, naj, na, na, naj, na, na, naj. Do życia mnie budzi muzyka, dotyka mej duszy co dnia. W ramionach muzyki znika, gdy drogę przesłania mgła. Do życia mnie budzi muzyka, dotyka mej duszy co dnia. W ramionach muzyki znikam, gdy drogę przesłania mgła. Na, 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 na. Naj, na, na, naj, na, naj, na, na, naj, na, naj, na, na, naj, na, na, naj. Każdy jest tylko wędrowcem, coś zdobył, rozdaniem jest gra. W dobrym tonie są moje manowce, w dobrym tonie są moje manowce. Bicie serca na pamięć je znam, na pamięć je znam. Naj, na, na, naj, na, naj, na, na, naj, na, naj, na, na, naj, na, na, naj. Naj, na, na, naj, na, naj, na, na, naj, na, naj, na, na, naj, na, na, naj. Do życia mnie budzi muzyka, dotyka mej duszy co dnia. W ramionach muzyki znikam, gdy drogę przesłania mgła. Do życia mnie budzi muzyka, dotyka mej duszy co dnia. W ramionach muzyki znikam, gdy drogę przesłania mgła. Na, na, naj, na, naj, na, na, naj, na, naj, na, na, naj, na, na, naj. Naj, na, na, naj, na, naj, na, na, naj, na, naj, na, na, naj, na, na, naj.
To były DO-MI-SOL-KI. Julia, proszę.
Wiecie co? Kochani drodzy, był tutaj dzisiaj taki zespół dziewczyn śpiewających też samych wokalistek, ale wy mieliście ogromnie, ogromnie więcej energii, dużo energii macie. Wielkie brawa dla was. To było przecudowne, czyściutko. Wielkie, wielkie brawa dla pani. Mam pomysł. Czy moglibyście wszyscy głośno powiedzieć, co za talent? Na 3, 4? 3, 4!
Co za talent!
I tym oto sposobem jestem na tak.
Słuchajcie, mnie rozbroiła tutaj ta kruszynka na przodzie, która z takim przejęciem śpiewała o radości, <laughs> że aż miała taką przerażoną minkę, najsłodsza na świecie. Ja dzięki tobie daję tak.
Dziękujemy. No i świetne solistki, naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Słuchajcie, czy wy może wiecie, jak się śmieje puma?
No typu <laughs> czy <laughs> a może? Nie, nie wiecie. No dobra, spoko, ale to... Tak, nikt nie wie. Ale dobra, jak się dowiemy. Może pani wie? Ale jakby pani zaśmiała się jak puma? Tak było. <laughs> Dobra. Jesteśmy na tak, brawo, dziękujemy bardzo!
Wielkie brawa!
Dziękujemy.
Co za talent! Co za talent!
Na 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 na.